You cannot have Mission Impossible without having a sequence in which Tom Cruise is running. To be able to shoot at Parliament and Westminster Bridge was really something.
I've been on this line the whole time.
But that's good right there.
Okay, go set, go set.
Okay, shooting! Quiet, please, thank you.
Just stay ahead of him.
Here we are rolling.
Here we go, we're set, and 3, 2, 1, action!
Uff, aż się zmęczyłem. No i Tomek dochodzi, a raczej właściwie <laughs> dobiega do samego końca swojego lub jej, jak mawiał klasyk, znaczy jej, czyli misji niemożliwej.
One last time.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Zanim zabierzemy się za misję niemożliwą, muszę zareklamować sam siebie, czyli kinomaniaka. No jakoś opuściliście się ostatnio, mniej patronów, mniej wsparcia, mniej mleka. A my przecież w tym biznesie filmowym dłużej robimy niż Mission Impossible. Moi drodzy, jesteście naszymi kinomaniakami, zostańcie naszymi patronami. Bo alternatywą jest, nie wiem, na przykład recenzje z obrad Sejmu. No. Mission Impossible Final Reckoning, który jeszcze tak w sumie do niedawna miał tytuł Dead Reckoning, ale producenci zmienili tytuł, bo może chyba pokombinowali i uznali, że ten tytuł może widzom tak zasugerować, że nie daj Boże, Tom Cruise jest jednak śmiertelny i odejdzie z tego świata, znaczy świata misji niemożliwych, niczym Bond, James Bond. A więc nastąpiła zmiana tytułu, teraz mamy tak zwane final i Tomek powraca, żeby walczyć z super inteligentną inteligencją sztuczną bardzo. Od bytu, od spacja bytu zależy cały cyfrowy nasz świat. Byt kontroluje wszystko. Ta sztuczna inteligencja sztuczna wprowadza niewiarygodny chaos, stworzyła kult zagłady i chce przejąć cały arsenał atomowy, żeby dać ludzkości no taki niestety nuklearny Armagedon. To finał naprawdę z olbrzymią stawką, o tym powiem jeszcze później, a więc trzecia wojna światowa. Ale dla agenta Tomka, znaczy Ethana Hunta, to po prostu taki zwykły wtorek w pracy. Potrzymaj mi piwo.
Na przykład walka na noży i pięści w samych bokserkach, gaciach takich. No, Tomek pędzi od Morza Beringa po południową Afrykę. Mamy zatopioną łódź podwodną, pamiętacie ją pewnie z pierwszej części. Mamy też niesamowite, zabytkowe, przepiękne zresztą dwupłatowce, to takie samoloty takie. Dzieje się.
Has been betrayed. All your secrets compromised.
Always right to the point, aren't you?
Ethan Hunt w najnowszym filmie walczy wręcz jako zbawca, zbawiciel świata, ale też wspomina misje minione. Powracają dawni bohaterowie. O, sięgamy bardzo daleko, aż do pierwszej misji niemożliwej. 1990 chyba szósty rok. Wow. Najnowsza misja niemożliwa, mimo że w tytule jest final, to nie wierzę jednak w ten, że tak powiem, finał i zakończenie tych misji. Jest, no trzeba powiedzieć, według mnie, przynajmniej dla mnie, kinomaniaka, niestety na dużo bardziej poważnie. Próbuję zebrać wszystkie filmy z tej serii, w jakiś sposób je podsumować i nadać im jakiś taki jakby nadrzędny cel i sens.
This can't all be true.
Every word.
The CIA Black Vault break-in.
Am I reading this correctly? The Kremlin bombing?
In fairness, the bomb was actually meant to kill him.
He gassed a security briefing at the National Intelligence Directorate. That was just 2 months ago. You two would have been in that meeting.
Według filmowo-hollywoodzkiej miary czasu od poprzedniego filmu Dead Reckoning, od pierwszej części, minęło tak około miesiąca. No i na tym polu, w tym czasie super sztuczna super inteligencja znana polskim widzom jako byt. No więc ta AI odniosła sukces w dziedzinie rozwalania internetu, chaosu, fake newsów i zakłócaniu komunikacji. Przepraszamy wszystkich widzów za usterki. <clears throat> Pierwsza, tak można powiedzieć, jakby pierwsza partia, pierwsza część tego filmu jest niestety przegadana, dłuży się i jest jednocześnie nadrabianiem zaległości, wrzucaniem wspomnień i próbą kontynuacji.
He arrived in the form of Mr. Kittredge's aide.
And left as Mr. Kittredge, I believe.
To jedyny film z retrospekcjami, który sięga do wszystkich prawie filmów serii Mission Impossible. Sięga nawet do pierwszej części. Mamy mnóstwo odwołań, linków i retconów, ale no cóż, może tak. Dla niewtajemniczonych i niezwiązanych z Misją Niemożliwą będzie to taki drogowskaz. A dla wszystkich innych, którzy są w temacie, no to będzie to takie ładne nowe słowo, którego się nauczyłem, redundancja. Takie zbędne powtórki, powtarzanie tego, co wszyscy tak naprawdę już znają i dobrze wiedzą. Z jednej strony to taki nostalgiczny powrót do naszych kinomaniaków wspomnień, do tamtych czasów i do dawnych misji niemożliwych. No <laughs> moi drodzy, to prawie 30 lat. Ale z drugiej strony mamy tych retrospekcji dużo. Naprawdę dużo. Za dużo, bo sięgamy właściwie do każdego filmu z serii i jedynym, którego chyba nie było, to był film sequel, druga część w reżyserii Johna Woo. Ciekawe dlaczego.
Okay, cut, cut. Out of Tom. Tom Cruise does most of his own stunts, so he doesn't really need a stunt double. Harder.
Cruise, producent i McQuarrie, reżyser, postanowili zrobić na finał tej serii film największy, najpoważniejszy i najważniejszy. Najważniejszy z całej serii, podsumowujący to wszystko. I faktycznie czujemy to w kinie. Mówię o tym te prawie 3 godziny seansu i te wszystkie retrospekcje i nawiązania bardzo na serio. Ale jednocześnie traktując się tak bardzo poważnie, Final Reckoning zatraca to wszystko, co było najważniejsze dla nas, kinomaniaków, za co pokochaliśmy tę serię. Zatraca ten humor, taką odrobinę bezczelności i po prostu taką świetną zabawę. Za to lubimy Mission Impossible.
Final Reckoning, podsumowując wszystkie filmy z serii, zmienia agenta Hunta w taką postać wręcz mityczną, wręcz boską, zbawiciela świata. Moje ulubione zdanie. Każda żywa dusza na ziemi jest jego odpowiedzialnością. No, grubo, głębokie, tak. Ale niestety takie ubóstwienie, no to taka przesada troszeczkę jest, przynajmniej dla mnie. No i kompleks Mesjasza jest wręcz ogromny, tak wielki jak budżet tego ostatniego filmu, czyli uwaga, uwaga, pół miliarda dolarów. Plus reklamy. A sam film dosłownie i w przenośni staje się najbardziej mrocznym i najbardziej poważnym filmem z całej serii. Serii, która, no, <laughs> jeżeli tak sobie przypomnimy, dała nam, kinomaniakom, jedne z najbardziej fascynujących i niesamowitych scen akcji, zabawy i kaskaderki w historii kina. I o to tam chodziło. Ta powaga w podejściu do tego filmu, całego tematu i scenariusza dała też efekt w postaci absurdalnie wysokiej, zabójczej wręcz stawki w stylu no, nic mniejszego nas nie trafi niż wyginięcie ludzkości na amen. Coś tak jakby w życiu na ziemi udział wzięli. Rozmów na temat powagi tej sytuacji jest tak wiele, że drogi kinomaniaku, możesz poczuć się niczym uwięziony na sejmowej komisji śledczej.
The time has come. The war is about to begin, and none of us is prepared for what is coming. If we want to save the world from the brink, I fear we will have to deal with him.
This can't all be true.
Every word.
I need you to trust me. One last time.
Ale na szczęście w pewnym momencie, od pewnej chwili Mission Impossible Final Reckoning wraca, że tak powiem, do gry, wraca na swoje tory i daje nam to, czego widzowie i ja też chyba byli najbardziej spragnieni. Po prostu wraca klasyczne Mission Impossible, zwariowane, szalone i wraca też nasz szalejący Tomek Kaskader.
Choć trzeba przyznać, że nie jest to tak spójne scenariuszowo i fabularnie, jak to, co oglądaliśmy w poprzednich filmach serii. Zbyt dużo tutaj scenariuszowego chaosu i fabularnego bałaganu. Ale i tak jest dobrze spędzić te niesamowite mimo wszystko 3 godziny ze swoimi starymi, dobrymi przyjaciółmi z IMF. Nawet jeśli są tak koszmarnie zestresowani i odrobinę chaotyczni. A pojawiają się też nowe twarze, na przykład twarz no dobrze niektórym znana, na przykład z serialu Rozdzieleni. Tramell Tillman jest naprawdę zabawny w roli dowódcy pewnego okrętu podwodnego. I te dialogi z głównym bohaterem, albo pewna całkiem miła twarz z serialu Ted Lasso.
Smart people on every side are close to panicking.
When the need for certainty is absolute.
Większość akcji tego filmu koncentruje się wokół dwóch sekwencji kaskaderskich. Po pierwsze to, przepraszam bardzo za to słowo, penetracja wraku pewnej rosyjskiej łodzi podwodnej. Kapitanie Dorociński, gdzie jesteś? No pływa tam pewnie obok. Gdzie? Nie wiem. Sekwencja we wraku okrętu podwodnego Sewastopol jest skomplikowana, niebezpieczna i klaustrofobiczna. To taki, można powiedzieć, mini thriller, w którym Awatar spotyka Incepcję i pewną podkłowę. No i tu faktycznie trzeba przyznać, widać ten ogromny, gigantyczny budżet, te setki milionów dolarów wydanych na ten film. No i widać też oczywiście totalny brak logiki, ale nie bądźmy drobiazgowi. Po prostu kluczem do zabawy, świetnej zabawy i przyjemności przy Final Reckoning jest, mój drogi widzu kinomaniaku, nie myślenie o fabule i logice. No bo po prostu jak wyłączysz zwoje mózgowe, będzie super. Jeżeli nie wyłączysz i się skupisz na czymś innym, no to twój mózg może eksplodować.
Świetna jest kulminacyjna sekwencja samolotowa, gdzie nasz Tomek kaskader między tymi dwoma przepięknymi dwupłatowcami, samolotami takimi, ach, zwisa sobie tak luźno, wiatr mu powiewa delikatnie w twarz i włosy, a tam pod spodem jakże przepiękne krajobrazy południowej Afryki. No. <laughs> Ale tak już na poważnie, naprawdę powiem Wam, że ta sekwencja jest i ekscytująca, i oszałamiająca, i też w jakże wielu momentach zabawna. I tu wracamy właśnie do tego, czym było i powinno być, może jeszcze, Mission Impossible. No i chyba najważniejsze dla mnie, widza i jakby kinomaniaka, że znowu i wreszcie w tym filmie Mission Impossible robi to, co zawsze robiło najlepiej. Nie traktuje siebie tak na poważnie i na serio. Tyle i aż tyle.
No fajne są filmy zagraniczne, wie pan? Już tak można, wie pan, jakoś tak, no ja wiem, no. Przeżyć to jakoś, przeżyć, wie pan?
This is a terrible idea.
Jak sobie radzi Tomek Cruise? No radzi sobie jak zawsze, czyli fantastycznie we wszystkich numerach kaskaderskich. No i niczym taki zmęczony zbawiciel, Mesjasz we wszystkich scenach na poważnie, których tutaj jest faktycznie zdecydowanie, no nie powiem, no tak, no jest za dużo. Pamiętajmy, że to jest podsumowanie Mission Impossible, a nie Szekspir i dramaturgia niczym z Macbetha.
Aby oszukać świat, naśladuj świat. Jak on mniej wokół dłoń, języku ciepłą serdeczność.
Niech na ciebie patrzy.
A czy to naprawdę koniec serii i misji niemożliwych i Toma Cruise'a? No cóż, moi drodzy, Tomek kaskader ma już lat 60 kilka i jest to możliwe. Ale jeśli tak się stanie, to już kolejny projekt w reżyserii Douga Limana będzie tak samo, a może jeszcze bardziej niemożliwy. Wyobraźcie sobie, że to ma być pierwszy w historii kina film nakręcony w kosmosie. No jasne, Tomek już nic mniej tam nie będzie się zajmował drobiazgami. No mają rozmach Kosmiczny mają rozmach, tak, przepraszam. A teraz, moi drodzy, ocena Mission Impossible Final Reckoning. Pamiętajcie też, że to jakby dwa filmy, pierwsza i druga część, więc jak do kupy się to złoży, to ta część przegadana, retrospekcyjna i taka wspomnieniowa, to tylko niewielki kawałek tej całości wielogodzinnej. A więc, moi drodzy, ocena Final Reckoning, czyli tej części drugiej, na 10 w skali Kinomaniaka daje temu filmowi takie 7 punktów, a co bardziej pewnie nostalgiczni widzowie kinomaniacy daliby i więcej. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym Kinomaniaku. Pamiętajcie, moi drodzy, o Patronite. Pomagacie nam, wspieracie nam i za to Wam bardzo, bardzo dziękuję. A w kolejnym Kinomaniaku, no może faktycznie byśmy do tego Szekspira i do tego Macbetha tak jakoś podeszli. Zobaczymy.